Zasiłek macierzyński przysługuje objętych ubezpieczeniem chorobowym pracowników, czyli osoby zatrudnione na podstawie umowy o pracę, zatrudnionych na podstawie mianowania, wyboru, powołania lub spółdzielczej umowy o pracę. Zasiłek macierzyński przysługuje również członkom rolniczych spółdzielni produkcyjnych i spółdzielni kółek rolniczych, osobom wykonującym pracę nakładczą, czyli mówiąc potocznie wykonującym pracę chałupniczą, najczęściej wykonywaną w domu, taką jak szycie, skręcanie długopisów lub robienie biżuterii. Zasiłek macierzyński obejmuje również osoby wykonujące pracę na podstawie umowy agencyjnej lub na podstawie umowy zlecenia lub innej umowy o świadczenie usług, do których zgodnie z kodeksem cywilnym stosuje się przepisy dotyczące zlecenia oraz osobom z nimi współpracującymi, w tym osobom świadczącym pracę na podstawie umowy uaktywniającej określonej przepisami ustawy o opiece nad dziećmi do lat 3, czyli tak zwane umowy, czyli potocznie mówiąc umowy zawierane z nianią. Oczywiście z zasiłku macierzyńskiego mogą również skorzystać ubezpieczeni objęci ubezpieczeniem chorobowym, prowadzący działalność gospodarczą oraz osoby z nimi współpracujące. Zasiłek ten przysługuje również osobom wykonującym pracę odpłatnie, wykonującym pracę na podstawie skierowania do pracy podczas tymczasowego aresztowania lub pozbawienia wolności lub odbywania kary pozbawienia wolności. Z zasiłku macierzyńskiego mogą również skorzystać osoby odbywające służbę zastępczą. Są to osoby, których przekonania religijne lub wyznawane zasady moralne nie pozwalają na odbywanie służby wojskowej. Służbę wojskową w tym przypadku zastępuje się właśnie służbą zastępczą. I zasiłek macierzyński przysługuje również, i teraz nie patrz na mnie dziwnie, ale zgodnie z przepisami ustawy również przysługuje duchownym. Zasiłek macierzyński nie przysługuje za czas korzystania z urlopu bezpłatnego. Nie przysługuje w przypadku tymczasowego aresztowania lub odbywania kary pozbawienia wolności, za wyjątkiem oczywiście osób, które wykonują pracę odpłatnie na podstawie skierowania do pracy w trakcie odbywania kary pozbawienia wolności lub tymczasowego aresztowania. Zasiłek macierzyński nie przysługuje również za okresy, w których ubezpieczony zachowuje prawo do wynagrodzenia na podstawie przepisów szczególnych.